Krzysiu robi filmiki na YouTube.
Okej.
Tak, wracam na YouTube.
Czekaj, czekaj, ale to dobrze, że na YouTube.
Ciebie mogę wrzucić na szałapa, jak będziesz chciał.
Serio, serio, serio.
Banujemy Coast.
Ja panuję.
Coast, wybrzeże. Wybrzeże.
Woj, nie wiem, czy czytałeś. W niedzielę jest nowy termin boiska.
Dobra.
Ja w niedzielę pracuję, więc.
I pałeczkę.
Ja się opierdalam.
O, ho, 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 no dobra.
Grilla.
Wojtek jest.
Nie mam konceptu.
Bezpieczny pik na niszczenie. Niszczenie.
Brawarą zagram.
Ale to ja może nie będę brał Twitcha, chcesz browarę, co?
Jasiu grasz Twitchką? Wojtek Sledge'em.
No. A mogę zmienić, jak chcesz browarę.
No, Hard Breacha wezmę. Wiesz, gdzie mniej więcej? Nie, to nie ogarniam mapy.
Nie, nie mam pojęcia.
Od góry Wojwe lecimy?
O tak.
Co?
Od góry?
Wiadomo.
O kurde!
Wow.
Prawie poleciał dron.
Abyś prawie drona wjebał.
Masz coś?
No i te drony, wszystko, poczekaj.
To z opóźnieniem działa. Ale mi się ulał. Puścił grę.
O, dobra, git.
Został usunięty z meczu, więc nie wróci już. Zabiłem?
Tu jest w rogu, rogu. Jakieś zadymkę tam robiłem z dronem.
Ja tu plance.
Na blisko, Krzysiu, na blisko, ja muszę...
Dobra, biegnę tam do was po prostu. O.
Co jest?
Jest tu, na, nie wiem, czy widziałeś ping. Dobra.
Dobra, jest okej. To jest spawn camping ogólnie. Z tego okna mnie kiedyś zabił. Wojtek mi nie dowierzał. Do dzisiaj mi nie dowierza chyba.
No bo to niemożliwe. Weź to popatrz chwilę. Ja zrzucę ci najda. Okej.
Nie, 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 nie.
Wołajcie, nie? Chwilę.
Jest laserek tu, w tym miejscu. Więc chyba jest tu. Tu jest gościu, tak mi się wydaje.
Dobra, Krzyś. Plecy, plecy, plecy.
Nic nie widzę. Zabij go, zabij go, zabij go.
Nie udało mi się, z dwóch.
Jak ja go nożem nie zabiłem, no? Masz przysto tu tego ziomo.
Tu jest, no.
O, jeszcze trzyma. Jest po lewo od drzwi jest dziura w ścianie. On pikuje. Wyszedł, poszedł na prawo, poszedł całkowicie na prawo.
No, no.
Na prawo celuj, na prawo.
No tu.
Czy ty jest? Tak, tu. Celuj na prawo. Na lewo nic nie ma. Możesz tak po chwilę pocelować.
The defuser is no longer in your possession.
Podniesiesz się. Gościu już do ciebie idzie. Dobrą drużynę mamy bardzo.
The defuser has been recovered.
Nie wiem, ja tam mam wchodzić?
Tak, no chodź, chodź. Jest tu, jest tu, jest tu. Słychać, jak tupta.
Gdzieś jest, tak, patrzyłem.
Tu jest, tu jest, tu jest. Tu jest jedynka. O, do lewej pikuje, do lewej pikuje. Teraz do prawej, do lewej. On jest za tym murkiem. Do lewej pikuje. Do lewej, do lewej. Na kucaku. Dobra, leży. He's down, he's down.
Op 4 last operator standing.
I plantuj.
Plantuję to za słupkiem, no.
Zero pod kam... O, anyway.
Mają kapkana.
Pokazać ci tu coś. Ja tu jest gościu i dwóch tu jest.
Ale uciekłeś. I się wraca.
Nice.
Uważaj, Krzysiu, bo on był w pomieszczeniu tym samym. Jest, jest, jest.
Op 4 last stop standing.
Tu, o właśnie.
Weź się, Jasiu, oprócz tego drona, oprócz tego drona. O tak, zostaw, zostaw, tak, no, no.
Defuser is online and active.
Plecy, z dziury, z dziury, z dziury, mojej dziury. Tu jest.
Nie patrzycie z bombę.
Tu.
Ona idzie do bomby. Nasz powinien zniszczyć.
Down to one friendly.
O Boże.
Oj. Ale dobra.
A, tu, ty.
On ją zniszczy przecież.
Tu, tu, tu.
No.
No właśnie. Ale...
Dobra.
Ej, kiedyś jak zaczynałem grać w Rainbowa, to się w fazie dronowania wpierdzielałem w Aruni, co nie?
<laughs>
Bo nie wiedziałem, że to się można ten...
Muszę naprawić tam.
naprawiać. Ale mnie ograł.
W sumie to byłoby spoko, gdyby. Czy gdyby się <laughs> nie naprawiało, to byłoby spoko.
10 seconds to insertion.
Strat, nie? Taktyka.
Szczerze, ten drut jest taki broken teraz.
Cześć. Właśnie tu przyszedłem.
Mocno jest, no?
Siema. Umiesz tu snajpić?
Mam C4.
Ja ci Ej!
No, ej!
Dron.
Gdzie ten dron?
C4 chciał mi Nie wiem, ale C4 chciał mi zniszczyć.
Tu jest! Pod nogami miałeś.
No.
Na kamerach nic całkiem nie widać.
Ty, jaka dobra kamera Valkyrie to jest jedna. Tu jest chłop. Nie mogę zaznaczyć.
Ja go leczyłem.
You have been exposed.
Stąd?
Valkyrie na dole wali.
Tam jest chłop.
Reloading! Cover me!
My plecy tu za drutem. Tam jest.
Mhm.
Ej, za ciebie dostałem bombę, ty. <laughs>
Chyba wiem, no. Do lewej. On widział mnie na dronie. No, tak, widział mnie na dronie. Ciekawe, że będzie wchodzić.
Op 4, last stop standing.
Nice. Tu, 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 tu.
Friendly remaining.
Tu jest, tu, tu, tu. Tu wszedł.
Macie, widzicie go gdzieś?
Nie.
Tu, tu uważaj na dziurę, nie? Jest tu. Ej, nie mogę. Tutaj, dokładnie. Ten ping 3 jest dobry, nie?
The bomb defuser has been successfully deployed.
Poszedł do sejfu. Do prawej.
Located the defuser. Destroy it.
Dostał.
Mission failed.
No, dostał.
All friendlies have been
Jak on głowy nie dostał, skoro
Ile?
neutralized.
leżał?
Nie wiem.
Wytłumacz mi to.
Secure the bombs.
Using shield.
Go.
Oho.
Secured the wall!
Znowu Mira?
Setting up.
No czemu nie?
Myślałem, że jest te. Bloket.
Nie. Ej, masz pompę? A ja mam pompę.
Mam pompę.
Ready for company.
10 seconds to insertion. 5 seconds and counting.
Gdzie ja mam to postawić?
Jakby co, pamiętajcie, że w save'ie też jest ściana tego.
Bomb locations are secure.
Do jakby soft, o. Nice.
Reload. Door secured!
Patrzcie, żeby wam czegoś nie rozwalili.
Setting up.
Twitchką.
Op 4 located a bomb. Protect it.
Leży Twitchki, jeden dron. Ile ono ma? 3 czy 2?
Dwa.
To jeden leży.
Reloading!
Nice. Leżą wszystkie drony Twitchki. Dwa mea, tak? Na pewno, Krzysiu?
Tak.
No to leżą dwa. Co tam jeszcze?
Ty, odpalili mi minę gdzieś, co?
Mhm. Tu jest chłop?
Może gdzie?
Ja trzymam defa, wiecie?
Na czwórce jest chłop.
Czy czwórce? Dobra.
O. Nie można się ruszyć, Jasiu.
Ja defuser trzymam.
No ale ja no nie jestem cię bity.
Leży? Dobra, 2 na 5.
Ale uratowałem, ty.
1 OpFor remaining.
<laughs> Ale to jest to.
A gdzie on jest, Krzysiu? Gdzie leży, tak?
Tu.
O, nice.
Tu leżą.
OpFor eliminated.
Nice. Bo już chciałem wychodzić
Successful.
Jak zabiłem
na zewnątrz.
Jest honorówka.
spawn campa, to tego.
GG.
To akurat paka wypadła.
Tak, to akurat paka wypadła, no.
<laughs> Jest honorowy frag.
Git. Kanały.
Good luck, have fun. Michał Kazier.
Siemano, cebulaki!
O kurwa, mut.
O nie, o kurwa. Szakal prezes, mamy czterech Polaków, znaczy czterech, z nami czterech jest.
Zabij się.
Halo, koledzy?
Dawaj!
Koledzy z Polski, halo!
Pogadamy z nimi czy nie?
Jest? No, możemy gadać, nie?
Siema.
Ale czekaj, dobra.
Co tam?
A gitara siema, kurwa.
Jak tego, ten.
O, pizgam.
On tak gada, jak wiesz.
Jak wiem kto, wiem.
Kurwa, jak on miał?
Nie Paris, tylko ten drugi.
Nie Paramaxi?
Nie, nie Paramaxi, to jest...
Nie. Kurwa.
Co? Co? Co?
Nie, co?
Blackbird.
Co? Co? Co pierdolisz?
Popatrzę, że osa jest banowana.
Nie.
Nie Paramaxi, tylko ten, co piwo wywrócił nogą i tego.
Tak. Ale wiadomo, o kogo nam chodzi. No
Refleks chudego byka.
wiesz mordeczka, no. No. Wiesz mordeczka, jak jest, nie? Pojebane, kurwa.
Nie pamiętam, jak miał.
Echo.
Rafonix? Rafonix.
O, no, Rafonis.
No.
Wall reinforced!
Kurwa, piszą teraz znowu na Discordzie się. Teraz.
Ja się napisał bardzo ważną wiadomość.
Czy widziałem? Jaką?
Musisz zobaczyć.
Ej, znicz mi to. Ej, bo to jest, znicz mi to, tego kwiatka.
Down to 10 seconds.
Proszę. Dzięki. <laughs> A.
5 seconds to insertion.
Ej, oni nic nie reinforcują, o co chodzi? Spawn camping czy o co?
OpFor has located a bomb. Be ready for hostile action.
No ja się zajmowałem swoimi tymi.
Tylko ja zreinforcowałem póki co.
Mogę tu...
Weź to zamknijmy to szybko.
Dobra, reszta to chujno. Kurwa, źle jednak ten dron jest postawiony, jeszcze bardziej go też w tą stronę.
A, kolano mi swędzi.
Coś zniszczyli. Kamerę? Schoda?
Ej, kurwa, tu wjechało paręnaście dronów, jebanych. Pomocy Twitchka tu jest Twitchka na czwórce. A, goni mnie. Ratunku! Ratuj, Krzysiu, goni mnie!
Idę, idę. Nie widzę.
Tam była, Krzysiu, była tam, mówię ci.
Nie ci wierzę. O, zniszczyłem.
Twitch, ten, zhakowali nam, kurwa, wszystkie te drony już.
Changing mags!
Jest jeszcze do Kebi.
Pierdolnięte. No mówię, że już nie mam dronów. Jest tu, o kurwa, wysadzi, a! Ej, tu jest brawa. Kurwa. Goni się z brawą.
Kurwa, zabiliśmy się nawzajem. Ty grasz pompę?
No. A co?
Gościu zasnął.
One friendly remaining.
Nie, tak pytam. Masz defuser, defuser masz. Patrzę ci, schody, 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 idzie, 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 idzie. Za twoim shieldem jest. Możesz kamerą tego. Idzie, biegnie, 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 biegnie.
One op 4 remaining.
Ja pierdolę.
No. Echo dron, widzą cię, bo
Patrzę swojego drona, kurwa.
Patrzcie mi po prostu plecy.
wróg ma kamerę, nie mogli nic z nim zrobić. Jest, jest tego, wyszła na... Wraca.
Ale gdzie? Lewo, prawo?
Nie mogę, bo...
Prawo.
OG Kurz ma kamerę.
15 seconds left.
Na sajdzie jest chyba.
10 seconds to go.
Wróg cię widzi twoją kamerą.
Widzi się na dronie.
5 seconds left.
Pierdol się.
4 eliminated.
Nice!
Mission successful.
Nice.
Nieźle.
Nie wiem.
Aleś to ugrał.
Kurwa, ta pompa jest mocna, mocna.
One jest automatyczne, co nie?
Wszyscy przeciwko mnie. Nie wiem, klikam.
Stary, ciebie...
<laughs>
Obserwowali wszyscy ciebie, co nie? Łącznie z przeciwnikami tymi kamerami.
Do Kebi, banuj to, banuj to, banuj to. Kurwa. Ja widzę takie rzeczy.
5 seconds to insertion.
Miuta dał jeszcze, okej, spoko. Znaczy ryzykowny.
Mi dron uciekł jeden, co nie?
Op 4 has located a bomb.
Gdzie chciałeś?
Już ci pokazuję. Tu, no, no, no.
Dobra, dawaj, chodź. Że się kurwa tym razem nie zajął dronami. O. Dobra, poczekaj.
Idę, jestem, jestem. No i chuj.
Kurwa.
Nie zrobisz bandit klika.
Nie zrobił bandyty.
Ale ja tu barao będę rzucać. Ale on tu miał zrobić rotację, a nie dziurkę na głowę.
Ta! A. No to chuj.
Tę czwórkę rzucę chyba, wiesz?
Nasz leży? Ej, plecy masz, plecy masz, plecy. Kurwa, nie wzięli kurwa niczego, żeby to wysadzić, wiesz, Krzysiu?
No możliwe.
Kurwa, ty. Brawę mają bez jednego drona.
Kurwa, niebieskie schody.
Ten dron nie jest nasz.
Schody jest coś, czy nie?
Przejęta oko mają głównie.
Zamroziłem tą kamerę jak coś. Zamrożona jest.
Ale wiesz co, jest jeszcze jedna obok mnie idealnie.
Też przejęta?
Ta. Nie mogę jej rozjebać. Patrzysz mi schody na chwilę? Popatrz mi.
No.
Pierdol tą kamerę, kurwa. Będzie mi... <laughs> Się pierdoli, ale już nie musisz patrzeć.
Frosty metal.
Dron plecy, słyszałem chyba twojego?
Tu jest kamera też tego. Wyszedł, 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 wyszedł.
No tu jest.
Jest zmrożony.
Gdzie? Tu?
Tak. Nie, z drugiej prawej, prawo, prawo. Tu, po prawo.
Ze side'a. Na side'a.
Tak, tu jest.
One friendly remaining.
Aj.
Oj, to minus 50.
Ostatni ma mało.
Op 4, last operator standing.
Trzymaj defuza. On ma 1 HP.
Down to 15 seconds.
Nie no, nie ma jeden, ma 50 HP.
Cicho, cicho. On będzie ze schodów pod tobą.
Time expires in 10 seconds.
Ja bym się ukrył, bo nie zdążę chyba na side'a powiedzieć.
Time, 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 time.
5 seconds remaining.
Nice.
Co jest, kurwa, zgubiła się?
Time limit reached.
No chyba. Tak, jeden tu. Miuta, żeby nie wskakiwały drony.
Be advised, Op 4 has found a bomb.
Jeden tu miuta. Żeby nie wchodziły drony.
10 seconds.
Jeden tu miuta. No już nie mają gdzie drony wejść.
5 seconds. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Chyba że Twitchka weźmie kąt jakiś na Twitcha. Znaczy na miuta mojego.
Nie wiem, gdzie kurwa kłaść tu te azami, tak szczerze mówiąc, tak. Okno góra.
Jakiś tarczownik.
Nie wiem, zrobię takie coś. Na górze są.
Montania.
Montania jest, no.
Montania.
Wiesz, z góry można im tego spuścić C4? Chyba tak.
Leży, leży Leży, leży, leży. Jest, jest, przy wejściu na side. Tu jest jeden, na czwórce. Patrzę cię. Oj.
One friendly operator remaining.
Oj, leży. Nie podniesie, chociaż, no.
Mission failed. All friendlies were eliminated.
Kurwa, mnie akurat chłop, bo
No, ko moim.
patrzałem gdzie indziej, obróciłem się, a chłop już był przede mną.
Clash mają. Bez sledge'a.
Lecz. Kurwa, skoczyłem przypadkowo, bo chciałem potwierdzić.
No i chuj.
No chuj. Zaznaczam cię. <laughs>
A to moja wina?
10 seconds.
Tak. Kolejna. Ale wszyscy chyba na górze siedzą.
5 seconds to insertion.
O, będzie spadał.
No, zeszła, zaskoczyła, było sledge.
You found a bomb.
Jak ta krowa strzela?
Make your way to its location and defuse it.
Fajnie ta krowa strzela.
Jo pierdolę.
Ale reload. Bogi.
Idę na nią. Idę na tą klasz.
ZW szybkie.
Pierdoliłem.
Jestem.
Plecy mi zrobił, kurwa. Oj. Tu jest jeden na czwórce. Poszła tam. Jezu, trochę tu się zajęła to za dwa.
Boosting adrenaline.
To jest Clash. A, Clash jest. Clash walczy z Thatcherem. Nikogo nie widzę. Uważaj, tam szła jedynie wtedy, co nie? Ostatnio jak widziałem.
Op 4 last operator standing.
Nice. Wiadomo. Nasz plantuje na tego, na drugi side. Czy ty patrzysz?
No, a to nie było tam jej?
Op 4 eliminated.
Nie. Tu była.
Aha.
A ty patrzyłeś, jak plecami byłeś do niej ustawiony.
No, wiem. O coś mi tu stało.
A się tak się...
10 seconds before insertion.
Oj, mają tą Mirę.
5 seconds before insertion. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Mogłem zero wziąć.
Hmm?
Mogłem zero wziąć.
No tam.
Patrzcie sobie okno.
Nigdy. I zdawało mi się, czy chłop kurwa tu był. No jest, tu wiedziałem.
Chyba ci nie zdawało. Z góry, no ze schodów, no jaki jestem tragiczny. On mnie zabił. Jest dobry.
Eo.
Op 4 eliminated all friendlies.
Jebany co zrobił. Co jest kurwa? Co on ma? Ty, co jest?
No to tak pokazuje właśnie dziwnie. To jest ten Deimosowy.
On rakietę ma jakąś. Kamera akurat byłem.
Coś tu jest. I to była kamera.
Tu, Krzysiu chyba. Tu, ta jest w łazience, w łazience, w łazience tej. Chłop. I tam jest jeden.
Dome panel deployed.
W łazience, na 100%. Widziałem celownik. Nie wiem gdzie dokładnie, ale gdzieś w łazience.
Just here, one point, one point, point, point. Here, here, here.
Uważaj, no. Tu jest dwójka, tu jest dwójka. Nice!
Op 4 neutralized.
Fajnie.
Mission successful.
No, git, git.
Fajnie.
Good job, good job, team.
Thank you, thank you.
Co oni się tak ustawili, jakby, nie wiem, nie wiedziało.
To jednak nie Polak, myślę, że to Polak.
Ja kurwa do kaczek w 39.
<laughs>
Aż się zaśmiać, a musi się zaśmiać. Jezu, on tak dumny musi być teraz tego żartu, Krzysiu, że to szok.
Tak, musi być dumny. Ostatni jestem, ale ja nie jestem dumny z swojej tabeli. Ale jestem dumny z tego, że mam golda 1.
Nice.